Za naszego przyjaciela. Teraz o tym porozmawiamy.
Radio przestało grać. Dotknąłem kolan twych. Nie liczyliśmy gwiazd.
Lubiła tańczyć, pełna radości i tak.
Ciągle goniła wiatr! Dobra, ciszej, ciszej, pojebany jestem.
Spokojnie, pojebało się, Davidku. Napierdolony jesteś.
Nie, 13:30 jednak.
Kiedy mówiła mi dzisiaj ostatni raz, jak gdyby umarł czas, mówiła mi. Tańcz z nami, terrorysto.